Maluję już, ja wiem, w sumie od dziecka, jak miałem cztery lata, zacząłem malować, rysować wpierw. No kolega kiedyś to określił takim gatunkiem sur-romantic, czyli trochę połączenie surrealizmu w takiej romantycznej, nie wiem, scenerii. No przygotowuję w tej chwili wystawę właśnie z dziesięć kobiet, jak tutaj widać na obrazku.
Czy to są jakieś znane kobiety, które portretujesz na swoich obrazach i je wplatasz w różne motywy?
Nie, wszystko jest w wyobraźni, wszystko jest w wyobraźni. Przygotowuję sobie, spisuję sobie listę takich pomysłów kluczy, no i później wraz z tymi pomysłami postępuję. Przyznam, że często też zmieniam koncepcję podczas malowania, po prostu musi dla mnie coś ładnie wyglądać. Jak coś mi się nie podoba, to coś zmieniam, przemieszczam. Jest, mam tylko jakąś taką nakreśloną wizję pomysłu, ale z, podczas produkcji jakby ostateczną najważniejsze jest dla mnie, żeby mi się podobało. Nie jest to tak istotne, żeby tam każdy elemencik był w odpowiednim miejscu, że tak powiem. Na sztalugi to się przeniosłem dopiero na studiach, jak studiowałem malarstwo, ale taki przełomowy moment to chyba był w, w liceum. Byłem bardzo zły na moją nauczycielkę z niemieckiego, chciała mnie zatrzymać na półroczu, że tak powiem. I wróciłem do domu i narysowałem jej portret w takiej drastycznej scenerii, takim wylałem swoją agresję i wtedy jakoś tak poczułem, że e, po prostu to nie tylko jest takie zabijanie nudy, tylko to jest też jakby przelewanie moich emocji. I to był taki, mi się wydaje, przełomowy moment w moim artystycznym życiu, że tak powiem.
Oczywiście pokazałeś jej to, co wyszło, czy nie odważyłeś się?
Nie, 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 nie.
Czyli to poszło do szuflady i ona...
To poszło do szuflady, ale po prostu było to dla mnie jakby pierwszy raz dałem upust swoim emocjom w sztuce, a nie tylko robiłem po prostu ładne obrazki. Ale raczej mam naturę introwertyka i raczej przebywanie samemu ze sobą nie stanowi dla mnie problemu. Mogę tu siedzieć dniami, nocami samemu i, i czuję się dobrze. Więc jest to taka moja, taki azyl, powiedzmy.
I kiedy mniej więcej planujesz pokazać swoją wystawę i gdzie ją będzie można obejrzeć?
Yy, Co do konkretnej daty, to jeszcze nie chciałem się deklarować, bo to trwa, trwa, trwa i trwa. No myślę, że może w przyszłym roku się w końcu to uda zamknąć. No i mam taki plan, żeby to zrobić we Wrocławiu. Nawet byłem w paru galeriach, wstępnie jakieś tam ee, parę słów zamieniliśmy wstępnie, ale na razie jeszcze nic nie mogę zadeklarować jakoś ostatecznie.
Mówiłeś o dziesięciu kobietach, które chcesz pokazać na swoich obrazach. To będą kobiety, które są, z tego co już widzę, w różnych sceneriach, ale ile już tych masz obrazów namalowanych?
No mam sześć.
Czyli jeszcze cztery powinny być.
Jeszcze cztery, jeszcze cztery. Tylko że no mówię, no ja pierwszy to malowałem prawie rok. <laughs> Bo jakby założyłem sobie pewne założenie, chciałem, żeby to wyglądało jak wyglądało i później kolejny idzie coraz szybciej, ale, ale jednak to trwa czasu po prostu. Jeszcze w międzyczasie pracuję, e, mam też zamówienia, różne portrety, jakieś reprodukcje ludzie chcą, więc e, też nie zawsze mi starczy czasu, żeby cały czas siedzieć przy tym i jedną rzecz robić.
Moja Oleśnica kropka p l.